Siemaneczko, witam was w pierwszym odcinku ze Speed Builders na moim kanale. No i jesteśmy dzisiaj na serwerze NON PREMIUM, do którego oczywiście I P jest w opisie, niestety nie jest to serwer polski, ale da się przeżyć. U. Mhm, mhm, okej. Tak samo, czyli żółty najpierw, potem ten e, żółty, czarny, żółty oczy, coś takiego, tak, było, tak, e, tak, tak, i tutaj tak i tak, okej. E, teraz tutaj chyba z tego co pamiętam było też takie jedno, tu oraz tu, ta pszczoła leciała w tą stronę. Szybko, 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 szybko. Jest perfect match na, jako jedyna osoba perfect match ma, więc no wyszło ok. No, tak, wyszło ok. Na pewno. No to jest pierwsza runda. W ogóle nie wiem, czego tutaj cały czas jajko jakieś lata. Już kilka tych mapek sobie zagrałem i naprawdę cały czas jakieś jajko tutaj lata, więc tego nie mogę pojąć, tak? Od czego to jajko jest, no ale okej. Okay. E, jakieś planety. To jest takie cztery na cztery, to jest oddalone jeden, jeden i to jest nad tym na bok. Okej. Już wszystko wiem. E, czerwone tutaj, tutaj, tutaj. O, nie wiem, gdzie były kolory jakie. Aj, za, musimy to popatrzeć. Tutaj był ten, tak, tak, tak. Coś takiego. Hmm. Na pewno wiem, że tu było słońce, tak, o. Mm, bez tego. Jeden tutaj, tak. Nie, tak chyba. Nie, no tak było słońce. E. No nie, no czego mi tepnęło? To jest niesprawiedliwe. Tutaj, tutaj, tutaj. Coś takiego. Tak, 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 tak. I tutaj te trzy do góry. Okej. No nie, czemu mi to tepa? Przez to przegram. A to mówię, że przez to przegram. No dobra, nie odpadnę może, bo tutaj gość w ogóle nie wiadomo co wybudował. No. No ja pomyliłem sobie w ogóle strony tego położenia. Położyłem tego od góry, no ale po prostu nie wiedziałem, jak to kompletnie zrobić, tak? Tak, po prostu nie wiedziałem, dosyć trudny temat się trafił. No ale okej, nie odpadłem, więc to jest i tak szczęście. Co tu mam? Jakiś nowoczesny park, czy coś w tym stylu? Tutaj tak, tak, okej, to jest proste akurat. Mm, o, nawet, nawet nie usunęło się do końca. Więc tak, o tu, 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 tu i tu i tu. Teraz tutaj wszystko e, położyć tymi półpłytkami i położyć liście. Liście były na dwa. I zostało osiem, więc będzie No, jest perfect match. Znowu jako pierwszy. Nie wiem, z czym oni mają problem, no to jest bardzo proste. Ten będzie miał też perfect matcha. Nie, nie będzie miał jednak, bo on tutaj chyba to pomylił. W złe strony, ale ten, który ma perfect matcha? Tamten ma perfect matcha, z tego co ja widzę. No, ten źle poustawiał, w złe strony. Tutaj temu, no nie położył wszystkich bloków, on już zdążył. Ten to w ogóle sobie pomylił wszystko. No, on został wyeliminowany, nie dziwię się tutaj. O, tutaj też nie zdążył, widać. Mm. Co tu jest? Estonia. A, to akurat będzie proste. Niebieski, czarny, biały. No, biały, czarny, niebieski tak naprawdę. Więc... Mm, no, biały. Będą same perfect mecze, no mówię. Jak, jak tutaj perfect meczu nie będzie, to jest to masakra, tak? Nie wiem, jaki oni poziom prezentowali, bo perfect mecza tutaj nie mieli. Jest szansa, że będę miał jako pierwszy. No jest! Znowu jako pierwszy perfect match. Nie wiem, czego oni tak wolno budują. No ten kolega tutaj też on dosyć szybko to wybudował. Tak, skończył. No i wszyscy będą mieli perfect matcha. Chociaż nie, tamten może tego nie zdążyć zrobić. Nie zdąży tego. Patrzcie na to. Nie zdąży. Nie, no zdąży, zdąży. Zdążył. Mhm. Mm. Takie coś dalej. Okej, na cztery. Tutaj tak, e, tak, tak. Z tego co widzę, to tak, trzeba to tak sobie zrobić. Tutaj to. Dwie kraty. Mm. I jedziemy ostatnie. E, teraz na tej wysokości to chyba było, z tego co pamiętam. No i perfect match. Znowu jako pierwszy. No jestem za dobry w tą grę, naprawdę jestem za dobry w tą grę, bo no za każdym razem perfect match to jest niemożliwe, ale okej. Mm. No tutaj jeszcze jakiś kolega tamten skończył. O, no i który odpadnie? Ten odpadnie, tak, ten odpadnie. On musi odpaść, tak? Mhm. Mhm. Nie, ten? Dlaczego ten odpadł? A, bo on... on nie no, w sumie... Le, lepiej, nie, się przesunął z tego co widziałem. Okej, okej, już wszystko wiem. O nie. jeden, dwa, trzy, cztery, sześć, okej. Nie wiem, jak mi się to uda zrobić. Już zapomniałem, zapomniałem, że trzeba liczyć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No ale udało mi się idealnie to zrobić, więc wymierzyłem sobie pięknie. Teraz tak to było tutaj, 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 e, tutaj, a weźmy sobie tak, o, tak postawmy takie bloczki, tu, tu, tu i tu. Następnie e, jest. I teraz to stało w tych miejscach, tak? Nie uda mi się tego dokończyć.
A, dwóch bloków brakło. Dwóch bloków, no. Nie udało mi się tego dokończyć. Nie wiem, ten co, co on wybudował w ogóle? Co on wybudował? Nie wiem. I jeszcze nie odpadł! Nie, no nie wiem. Nie wiem, nie wiem, jak tutaj ludzie grają, ale okej. Mm, tutaj jest... O, to jest proste. Takie coś, tutaj jest coś takiego, okej. Tylko z czasem można się nie wyrobić, ale tak to powinno być okej. E, tutaj taki krzyż. E, tak, teraz takie coś. Mm, tak, to jest tak jeszcze. Nie. Nie starczy, nie starczy, okej, jest. Wszystko jest okej. E, teraz takie tutaj, tutaj. Tutaj. Tutaj, tutaj. Tutaj, tu. Tu, tu, tu. Tu. Nie chciałem dwa razy podskoczyć i mi się nie uda tego wybudować. Mówiłem, z czasem jest problem. Na tym, na tym akurat był z czasem problem. Ale nie powinienem odpaść, tak? Nie powinienem odpaść. Może ten odpadnie. Ten chyba odpadnie, to mi się zdaje. Mhm. No tutaj brakowało, brakowało czasu tak naprawdę. O, i ice, super, to jest akurat proste. Mm, przyjemnej w ogóle. Um, um, mm, dobra, nie wiem, co to było. Tak, nie wiem. E, dobra, no to poczekamy sobie już na graczy, bo to nie ma po co wychodzić, nie ma po co robić cięcia. Tak. Nie wiem, czy mnie wyrzuciło, naprawdę, jak będziecie grali na tym serwerze, to możecie powiedzieć, czy was też wyrzuca, czy was nie wyrzuca, bo no mnie wyrzuciło, nawet nie wiem dlaczego, tak? Więc no, byłoby fajnie, jakbyście tak powiedzieli. Możliwe, że on po prostu wyszedł, ale to jest tak dziwne trochę, żeby on wyszedł. W finale wyjść, no... Zdarzają się różne też takie sytuacje, że na przykład, nie wiem, braknie prądu czy coś w tym stylu, no ale żeby w finale... Okej, no i skończyłem parkura, jaki on był prosty. Nie dojdzie, nie dojdzie, nie dojdzie. He, spadł, spadł, hihi, hihi. No dobra, jedziemy. Hmm, fontanna, nie, nie. Temat fontanna miałem i to jest tak jeden, dwa, trzy i na, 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 na trzecim, tak. Fontanna temat jest zepsuty, dlatego że nie dostajemy oczywiście wody, tak? I nie ma jak wylać tej wody, więc no. Niestety tutaj wszyscy będą mieli podobną ocenę.
Jeden, dwa. I tutaj. Bo tak naprawdę ja już skończyłem, tak? Ja już w tym, ja już w tym czasie skończyłem i oni będą kombinowali, bo nie będą wiedzieli, o co chodzi, dlaczego im nie zalicza perfect matcha. Chociaż nie wiem, nie powinienem, nie powinienem odpaść. Tutaj gość w ogóle nie wiem, co wybudował, on sobie jakiś... A nie, domek sobie chciał chyba wybudować. Jeszcze da, da daszek. Zaplanował, żeby mu bloczków na daszek nic nie zabrakło. Ja mówię wam. Nie wiem, jak na tym temacie można odpaść. Bo ja miałem dwadzieścia dziewięć procent, bo już taką fontannę miałem. O, jest, to jest coś zepsute z tą wodą, no ale da się przeżyć. O, trzydzieści jeden! Ja zawsze miałem dwadzieścia dziewięć. sto procent, no. No panie, to ty żeś to w ogóle zrobił pięknie. Nie, nie. Nie, nie, nie. Tu jest skrzynka. Skrzynka. Ten temat to jest w ogóle już masakra, jak ja go buduję. E, itemki. E, teraz to tak było tutaj. Tutaj dajemy to. Nie wiem, kto to może zdążyć wybudować, tak? Bo jak ja tego nie zdążę wybudować, to mi się zdaje, że nikt tego zdążyć nie wybuduje. Mm. Takie coś. No, coś takiego chyba było. Tutaj było to, tutaj to, tutaj tak i tak. Nie, to, to, to nie wyszło ładnie. Tak. Ale chyba nie odpadnę. pięćdziesiąt pięć procent i tak jest ładnie, jeżeli na ten temat pięćdziesiąt pięć procent. No, nie odpadłem. Mm. Ten koleś odpadł. Mm, nie, znowu planety, tak? E, to jest tak, tutaj są trzy i tutaj jest tak, czyli są trzy tak i trzy tak, to zacznij od tego. Mm, trzy tak, więc tak. I trzy tak. E, takie coś, wiem, że to jest trzy, ale już liczmy, że to jest trzy. E, teraz tak, o tu, hop, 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 niszczymy to, robimy tak, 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 tak. Starczy na to całe? Chyba powinno starczyć, jeden, dwa, jeden, tutaj tak. Nie, nie powinno. Nie, okej. No i jest perfect match. No i to ja rozumiem, tak? Perfect match to jest najlepsza rzecz. Więc jest okej. Tutaj nas cofa, dlatego nie, nie wiem, powinni tutaj zrobić większą jednak granicę tego cofania, bo to jest wkurzające trochę. Jak ktoś na przykład wysoko coś buduje i będzie chciał podskoczyć trzy, dwa razy, tylko i tak cofnie, tak? Więc to jest trochę do niczego. Um, ja miałem perfect match jako jedyna osoba. No nie wiem, nie wiem, jak oni tutaj grają, ale... Mhm. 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 Jeden, dwa, dwa, pięć. Nie, na cztery, okej. Okay. Jeden, dwa.
Pięć, tak. Tak, tak, tak i tak. Dobra, jedziemy to. Nie wiem, czy mi się uda tego skończyć, a znając życie, czy mi się nie uda, ale na pewno sobie postawię już sadzonkę. Bo to zawsze jeden punkt więcej, tak? Nie, uda mi się to skończyć bez problemu. Zjadę to. Y. Y. No nie wierzę w to. Nie? To gdzie ta była ziemia taka zwykła? Przecież jest okej. Czemu nie dostałem perfekta? sto procent nie mam perfekta, tylko... A jest. Nie, trzeba perfekt. Nie. To jest to? A nie wiem w sumie. Nie, to nie jest to. Nie, nie, nie. Więc nie wiem, może po prostu nie zaliczyło, bo już było pod koniec, więc nie dało perfekta, ale mam, z tego co widzę. Okej. To będzie proste. Dużo klikania, ale jest to prosty temat. Na nim nie wiem, kto to odpadnie, ale znając życie, są tacy, którzy w ogóle ładnie strasznie budują i w ogóle się starają, tak, że szybkość to oni jadą. Um, niektórzy tutaj naprawdę dziwne budowle tworzą, tak, dziwne konstrukcje i w ogóle dziwnie, dziwne coś. Jak można takiego czegoś to nie zapamiętać? No powiedzcie mi teraz, czy wy z takiego czegoś nie zapamiętacie, no. E, ups. A dobra, tutaj brakuje, okej, wszystko jest okej. Przecież tego, no patrzcie, no co on robi w ogóle? Chociaż nie, on pomyślał po prostu, że w środku jest pełne, tak, a to jest na środku nie jest pełne. Ale tamten koleś, co on tutaj chciał uskutecznić? Zaczął jakoś wypełniać środek, przecież można sobie szybko przeliczyć, ile bloczków gdzie potrzebne i że naprawdę nie starczy, jak środek wypełnimy, no ale... No ten gość tutaj czasu brakło po prostu. Dobra, też mam dobrze. Mm. O, tego jeszcze miałem, przyznam się. I to jest trudne. To jest trudne. To jest jeden do przodu. E, nie, to, to tu. Tak, o, tak, o, tu, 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 tu. Chyba tak było. Gdzie to jeszcze były? To były tak. I tak. E, nie, nie, tak, tak były te. Nie. Okej, było tutaj. Dźwignie były tu i tu i tu. Nie, tak, pewnie już coś zepsułem, ale okej, wiem, że tu były pistony, więc je sobie postawię. Jeszcze dwa, więc tutaj i tutaj. Tutaj były lejki, więc też sobie postawię. A dźwignie były... Aha, tutaj były dźwignie, już wszystko wiem. Nie? Źle? Źle, źle? Czy dobrze? Bo w końcu nie wiem. Nie mam dobrze. Co zrobiłem źle w ogóle? Powiedzcie mi, ej, co zrobiłem źle? Przecież zrobiłem to wszystko dobrze. LOL? Niby czemu odpadłem? Przecież zrobiłem tak, jak tutaj było. Dobra, nie wiem.
Okej. Zrobili jakąś taką dziwną blokadę, że już tutaj nie można wlecieć do nich tak szybko. No ale okej, to było na tyle w tym odcinku, bo... Ale mi to cofa strasznie. Eee, wracam na huba. To by było na tyle w tym odcinku. No jedną łapkę chyba wygrałem. Eee, ponieważ, ponieważ mnie wyrzuciło, więc chyba wygrałem. No i to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli odcinek wam się spodobał, oczywiście zostawcie łapeczkę w górę. No i... No i wbijajcie ten serwer sobie pograć, bo to jest serwer naprawdę, on jest non-premium. Gra na nim sto siedemdziesiąt osób mniej więcej, a i tak jest bardzo fajnie, bardzo fajnie, więc to i jest fajnie. No i patrzcie, no przerzuciło mnie. No. Nie, to nie, to nie trafi. To trafi? Trafi? Nie. O, jest, trafiło. No więc e, żegnam się z wami z tego oto widoku na pięknego spawna, e, bo on jest naprawdę piękny. No więc pa i do następnego odcinka.